Widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie triki w żłobku, w dodatku bobasowym. Wchodzimy, przypominam o zostawianiu łapki w górę, subskrypcji. Czekajcie, to jest to? To jest na pewno to? A bo ja odblokowałam to. Dobra, nie wyśnij. Tak. Prosimy je, naszą Jagodę. O, jesteś zaprasz. Zapraszam cię. I tak, pierwszym sekretem to było, jak ustawicie tu na kółeczka, to wam zjeżdża taki żyrafkowy samochodzik. Słuchajcie, to jest sztosik. Akurat. Tu rozwiniecie wszystkie te. Pójdziecie sobie jeszcze dalej. Rozwiniecie wszystkie te. I chyba jeszcze co? Jeszcze coś czy już było? Yy, coś mi tu nie działa, widzowie. Ja szczerze mówiąc myślałam, że będzie działało. Do, a, bo to dobra, już, już pamiętam, o co chodzi. To jest gdzieś tu, czy to tu było, czy gdzie to było? No kurczę, widzowie, to tu było. Nie, to nie tu było. To tu było. Nie, ty, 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 ty. To za jakimś krzaczkiem. Czy ja kliknęłam nie to? Ej, oszustwo. Ej, tak, chodź tu, Jagoda. Mam nawet kokardę i skrzydełka. Trzeba wziąć po kwiatuszku z każdego rodzaju. No bierzcie się kwiaty. I tu trzeba włożyć tu te dwa, teraz biały, a żółty pod koniec odcinka. Pod koniec odcinka będzie także finał. Jeszcze było kilka samochodzików do zdobycia, ale już nie pamiętam gdzie. Idziemy, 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 idziemy.
Tak, przepraszam, że tak siąkiam. Możesz się sunąć, dziękuję bardzo, bo nam tu przeszkadzasz. Tak, musicie tu ułożyć od jeden do dwóch, trzy, cztery, y, żyrafa, papa, pi, pięć, sześć jest schowane, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A jak już do szóstki mowa, otwieracie sobie to i macie szósteczkę. Czystki. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Macie takiego pana bujaczka, czyli o co, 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 o co tu chodzi. Tak, oj. Tu musicie wszystko ściągnąć. Tu od razu czekajcie, bo tego jest tyle, że nie nadążę. Motylek, biedronka. I widzicie, to jest serduszko, a ten misiek nam się przyda potem. Wkładacie potem mięso, kapusta. Robię to jak pamiętam, nie wiem, czy jest dobrze, czy źle. Gwiazda coś się przyda. Ser. Drugie, drugie to i to. O, widzicie, mam drugi taki. I jeszcze tu miało być gdzieś. A, tutaj. Zbieracie, popatrzcie sobie wszystkie gwiazdki. Księżyc. A ostatnia gwiazdka także jest schowana. Weź się księżyc. Księżyc się zepsuł. Nie wiem, czy tak się zaznaczy, ale tru... no najwyżej będziemy improwizować. Mm. To jest gdzieś tu. O, tu się pojawiła gwiazdka. Będzie? O, będzie. To jest taka sówka i pan Grzechotka. Idziemy sobie tu. Mhm, mhm. Bierzecie sobie teraz tą układankę. Wkładacie serducho. To nie... Dobra, nieważne. Wkładacie sobie serducho. Tu bierzecie gwiazdę.
Gwiazdę, pan Misiek. Czy to nie ta gwiazda? To chyba ta gwiazda. I brakuje kwiatka. Otóż, otóż problem w tym, że nie mam pojęcia, gdzie on może się znajdować. W żabci nie. Nie mam pojęcia, widzowie. W aptece też raczej nie. Ej, serio? Serio? O, kwiatek. Nie było tematu. Ui, kolejny. O, dobra. To możecie sobie przywiesić na ten, na łóżko dziecięce. Teraz idziemy po żółty. Popatrzcie, jak tu się fajnie skacze. To jest po prostu sztos. Chciałabym powiedzieć też miłych ferii, bo są ferie, dlatego to dla was nagrywam, bo mam czas. Nie to, że nie mam czasu na was, ale mam troszkę mniej zazwyczaj. Mhm, to nie tu. Zobaczymy, gdzie trafię. Na dół. Nie było tematu. Coś mi tu za... zabrzmiało. Idziemy sobie dalej. Wychodzicie sobie tu. Gdzieś tu powinien być, powinien być ten kwiatusik. A to może tu do rozwijania? Nie wiem. O, popatrzcie, tu macie ziarenka. Zapraszam, Jagoda. Bierzesz sobie to, idziemy je jeszcze dalej. Tu macie plecak i okulary, jak sobie te wszystkie kwiatuszki otworzycie tak przy okazji. Idziecie sobie jeszcze, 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 jeszcze dalej. Bierzecie ten oto znacznik. U, Jagoda nie udźwignia. Jagoda za... Jagoda nie udźwignia. Wracacie tu sobie. Nie wiem, czy tu są jakieś sekrety, ale nie jestem pewna. Tu chyba nie. Sorry, tam telefon mi dzwonił. Dalej jest coś. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy coś jest.
O, toilet. Nie wiedziałam nawet, że to kibek. Kibek. Ej, to jest żabkowe przedszkole. To jest misiowe. Nie no, popatrzcie. To jest pieskowe. To jest misiowe. Tu jest żabkowe. To jest chmurkowe. Tu jest podwórkowe. Tu, tu jest górskie. Mm, mm, mm. To jest najlepsze właśnie. E... Dobra, wychodzimy sobie. Tak, jesteśmy w idealnym miejscu. Zapraszam naszą Jagodę. I tak, i musimy tu wyhodować, tu musimy wyhodować kwiatuszka. Konewka. O, popatrzcie, jak sobie fajnie skacze na trampolinie. Konewka. I to to ziarenko. O tak, tak. No nie ten kwiatusiek. Kwiatusiek się nie chce zerwać. Kwiatuszek. Chyba musimy zrobić to od no. Ziarenka się nie... O. Podliwaj się. A bo ja tego nie do końca podlałam. <laughs> Wkładacie? Piłeczki fajne. A, jeszcze znam jeden. Tu wkładacie go znowu do ziemi. No konewka, tym razem konewka. Ach. Podlewacie niedojrzałe wszystkie. Tu chyba nie ma niedojrzałego. Tu mamy taki chyba, to jest... Nie wiem, czy to jest niedojrzały. Tak, niedojrzały. Tu jest jakiś, czy to ten żółty? To jest jakiś, czy to ten żółty? A nie, to czerwony. Czemu nie mogę iść? No. A tu nie powinno się teraz coś wydarzyć? Nie no, widzowie, to jest dla mnie za trudne. A może jeszcze tu trzeba?
Nie wiem, ale gotowi widzowie na wielki finał? Nie, to wejście. Tak, potrzebujemy trzech przypadkowych bobo. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu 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 tu. Shark tu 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 tu. Jak znacie, to fajnie. Tak, weźmiemy sobie stąd. Stąd weźmiemy ciebie na pewno, ciebie i ciebie, tą trójeczkę. Pójdziemy sobie jeszcze, no, tu. O, weźcie tu wszystkie popasy. Nie potrzebujemy tych konkretnych, ale tadam! To jest po prostu też sztosik. Przebranie żabki dla Bobasa. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest finał. <laughs> To będzie dla My Melody. O. Czekajcie. No nie to, no. Czekajcie. My Melo. I teraz Pandios. Musimy tu coś dać, żeby to się obniżyło mi. Już bardziej się nie da tu. O, tu jest Pandios, nieważne. I popatrzcie, jakie to jest urocze. Napiszcie, jakie wam się najbardziej podobało. Pa!